Cześć.
Cześć! Tym razem nie będziemy otwierać minisów, ale coś malutkiego też. To będzie Pint Size Heroes z Królewny Śnieżki. Zobaczcie, mamy cały box, w którym jest, są 24 figurki.
Mamy
I teraz te figurki wszystkie mają szansę 1 na 12, więc teoretycznie powinnyśmy tu uzbierać nawet
Wszystkie?
nawet dwa razy.
Aha.
Cały zestaw. No zobaczymy, jak to jest faktycznie poukładane. I kogo możemy tutaj dostać. Możemy... Mhm.
Śnieżkę.
Później jest zła królowa.
Królowa. Zła królowa przebrana zabawa jakaś?
Zmieniona w tak wiedźmę. Książę. Tutaj jest Śnieżka w tym brzydkim stroju, w którym sprzątała.
Śnieżka.
I później mamy krasnoludki. Jest e, mędrek,
Mhm, Gburek.
Worek.
wesołek, nieśmiałek.
Wesołek.
Ten nieśpioszek.
Chyba tak.
Tu mamy nieśmiałka.
Śpioszy. Nieś.
A ten?
Y, To będzie psik.
Tapsik, no dobra. I oczywiście
Gabcio.
A tu mamy wesołkę.
Gabcio. Nie, wesołek jest tutaj. Okej, proszę, zaczynaj. No, patrzcie, jest gazetka.
O. Mamy krasnoludkę.
No, pokazuję. Mamy mędrka.
Trochę wyżej.
Mhm, o świetnie. No są naprawdę malusie.
I mu się tu obraca. Się tu obraca.
Ma obrócony brzuszek? Tak, można go oparć, można obracać. Siu.
Sowa.
Albo nasz kot.
A tutaj mamy listę wszystkich. E, możemy sobie zaznaczać, co już mamy, a czego jeszcze nie.
Tak.
Ok, leć następne. To 24 to chwilę nam zejdzie.
Nie wiem, gdzie położyć, żeby było widać.
Już robimy trochę niżej.
Udek.
Gburek.
Gburek.
To do, to, to też do jej duszy.
Jaki fajny.
Też do niej pasuje.
No.
Oho, ho.
Mhm.
Bur. Zobaczmy. To ja tu mam. O, śnieżka.
To Śnieżka w tym swoim... Ojej.
O.
O nie.
Ojej.
Zabrali jej kokardę. Patrzcie.
Oj, oj.
Oj, oj, oj. Jest.
Ojej, a tu chyba nie ma, ojoj.
I nie ma w opakowaniu. Funko, oddawajcie kokardkę. O nie. Taki niefart już na samym początku.
Co najwyżej jak
Hmm.
Co najwyżej, jak ta będzie miała odczepioną, można to przechodzić.
Dobra, trzeba zanurkować. Wciśnięte są strasznie.
Trochę.
Okej, czekaj. Trząśniemy nimi.
To wiemy już co zaznaczyć.
Okej. Śnieżka.
I tym razem z kokardką.
Ui. Super to.
I ma pelerynkę.
O.
O. Ale słodka. Nie musiałam drukować. To już jest. O, niestety. Pierwsza powtórka.
Tak.
O.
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 Co mówię, że będą po dwa razy nawet.
No tak pewnie będzie.
Ale myślałam, że te powtórki będą bardziej dalej. Zła królowa.
Królowa.
Ale fajna.
Mhm. No, jakość wykonania nie jest jakoś super najgorsza, nie?
I moja psuje ostrość.
Mm.
Bałam, że będą...
Ja psuję widoczność.
Oczywiście pomijając to, że nie ma kokardy.
Tak.
Łup, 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 łup.
Dobra, uwaga. Wstrząsamy jeszcze. O, dobra, coś tam poleciało więcej. Czarownica.
Zła królowa przebrana.
Mhm.
Tak pogniecione, że wygląda jakby coś tam jeszcze było.
Śpioszek.
O.
Jaki uroczy.
No, te czapeczki mają takie fajne.
No.
O! Czy to będzie to, co myślę? Wesołe.
Wesołek.
To, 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 to normalnie ja.
Jaki fajny.
<laughs> tak. Chyba, że masz gorszy humor.
Tak. Tak.
Aha, aha.
To wtedy taki gburek jest, że tak totalnie gburek.
Nie, wtedy zła królowa.
Zła królowa nie była aż tak zła, nie pokazywała aż tak mocno swojej złości, jak Burek to pokazywał przy każdej
No,
Okazji?
okazji.
pokazała kogoś zabić, naprawdę. A, powtórka mędrka.
Niestety.
Powtórka na powtórkę. Ze swojej strony, co?
Uwaga, przewracam ścieżkę.
A ja przewracam wszystkich.
Mm, dobra. To niestety powtórka.
O, zła królowa.
A niech to.
To mamy już dwie powtórki.
Mhm.
Właśnie, bo w wersji angielskiej to była Evil Queen, czyli Evil Queen, czyli diaboliczna królowa.
Evil. Nie, zła.
Aha.
No, nie mądrzymy się.
Dobra, dobra. No niestety znowu śpiaszek.
Jak? To jest śpioszek?
Nie, nie śmiałek.
No właśnie, co ty mówisz? Co ty mówisz tutaj w ogóle?
To dzisiaj ja też jestem śpiąca, myślę, tak mi się wszystko myli.
No nie, ale chyba nie mamy tego.
No. Musimy chyba Monikę wykluczyć z, dzisiejszych, z dzisiejszego filmiku.
Tak, bo Monika nawet zostawiała na powtórkę.
Tak. Je.
Ech.
Czapeczki mi się pomyliły, po prostu nie taki sam kolor.
Ale jeden ma w górę, drugi ma w dół, no Monia. Kogo, kogo? Ech.
Gburek.
Gbur.
Która wciągnie księcia? No. O, znowu wiedźma.
O no nie!
To już trzecia.
Jak trzecia? Ach, te się nie liczą, to jest wystawka.
Aha.
Tum, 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 tum. Kogo my tu mamy? A niech to nie do końca, to muszę jeszcze z tego. A niech to. O!
Gabcio!
Kapcio!
Jaki słodziaczek.
Kapciaszkę postawimy tu.
I przewrócimy przy okazji mędrka.
Mhm.
Mamy księcia.
A niech to. Jest książę.
Czemu niech to?
To tak.
No bo ja miałam wyciągnąć księcia.
Tu nam chyba psik... Psika czy coś tam.
A psik. Mhm.
A psik brakuje?
I tu akurat pelerynka nie jest narysowana.
Mhm. Jest porządna peleryna, książęca tak.
A jaka peleryna jest nie książęca?
To jeszcze jedno nam brakuje. To będzie miał szczęście, żeby to jedno zdobyć. A psik.
Jest śpioszek.
Nie. A tu nie jest apsik.
E, a psik, przepraszam.
A psik.
Ty widzisz?
Och, popatrzyłam tutaj na śpioszka i akurat tak wyszło.
Mówiłam, że się myli.
To mamy już całą kolekcję. Tam będą same powtórki.
No, nieśmiałych niestety znowu.
Bo jakby tam reszta będzie chyba powtórek, bo mam już całą serię.
Mhm. Chyba tak.
Chyba tak. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna śnieżka ta.
No właśnie, szukamy jeszcze jednej śnieżki, bo ta to nie, nie.
Dobra.
Nie przewracaj, kurka i gapcia.
Proszę, niech będzie śnieżka, a niech to gapcia.
Niech to gapcia. Piękne.
A jak trafi nam się jeszcze jedna śnieżka, to będziemy miały...
A niech to jeszcze jeden książę.
Będziemy miały śnieżkę bez kokardki. Jak chcemy się bawić śnieżkę z kokardką.
Mhm. Uwaga. Wyjeżdżam.
I mam nadzieję, że w ogóle druga będzie z kokardką.
No oby.
Tak. A psik?
A, psik.
A psik!
No zrobię. Śpioszek.
Kiedy będzie ta kolejna? Ona chyba znowu będzie trzeba posprzątnąć trochę. Spora ta kolekcja.
Mhm.
O! Wesołek! Jej, będzie... Mamy dwóch wesołków.
Mhm. Czy coś tam jeszcze jest? Chyba jest ostatnie.
To tam będzie musiała być ta śnieżka.
Nie, tu nic nie ma już chyba.
Czekaj.
A, dobra, a to się tak schowało.
No to tu musi być Śnieżka.
Tak, tu musi być śnieżka. Byle z kokardą.
Jest Śnieżka z kokardą.
Jest!
Jej!
Wszyscy się cieszą.
Taka ładna kokardka.
To możemy zaznaczyć, że mamy wszystkie.
Tak, możemy zaznaczyć, że mamy wszystkie. Oj, Śnieżka.
A to się obróciła, <laughs> obfochała się.
Śnieżkę dwa razy. Najlepiej dwa razy tą.
Okej. No to mamy cały boks rozpakowany.
Mhm.
Jak Wam się poda- podobają te, ten rodzaj figurek?
No, są urocze.
Bardzo fajny.
Mhm.
Podobają Wam się bardziej takie, czy minisy?
A.
Mi chyba takie fajne.
Hmm.
Takie misy, ale te takie bardziej.
W sumie
<laughs> Takie bardziej.
w sumie nie wyrównane, bo te są małe i przynajmniej zajmują mało miejsca, nie?
Mhm.
Minisy to nie dość, że jest więcej na przykład detali takich różnych, to no tak zajmują wtedy trochę więcej miejsca, ale wtedy tak widać, że jest lepsze czasami wykonanie.
I często się łamią. Niestety minisy.
<clears throat> Jak ktoś się z nimi źle obchodzi, to się łamią.
Takie są fajniejsze.
No nie, ja pozostanę fanką minisów jednak.
Hmm.
Tych zresztą nie ma za dużo.
Dobrze, dajcie nam znać, co Wam się bardziej podoba, które z tych figurek Wam się podobały najbardziej.
A teraz lajkujcie.
Komentujcie.
Subskrybujcie. Pa!
Pa!